Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Owers and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middle.
Cześć, z tej strony Dawid i zapraszam Was na kolejny odcinek serii BBC. Dzisiaj zagramy sobie kolejne 3 mecze i zobaczymy, jak nam to wyjdzie, tak? Więc co, zapraszam do pierwszego meczu. Ok, przeciwnik znaleziony. Nazywa się Gatti F1. Bierzemy sobie koszulki OK te. Zobaczmy jego skład. Dortmund SC, Sturridge, Gerrard, Johnson, Mignolet, Kelly. A resztę za bardzo tak nie kojarzę. Ale dobra, co, zapraszam Was na pierwszy skrót w tym odcinku.
Jeśli chcą zostać liderem, muszą popracować przez Wilshere.
Wilshere do Ronaldo.
Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Cristiano Ronaldo.
Okazja!
Ronaldo. Ronaldo, podanie do Bale'a. Gareth.
Strzela! Ale złapał.
O Boże, co on zrobił? Bale. Proszę cię.
Benzema.
Benzema.
Brawo, ładnie tempo.
Lallana do Bale'a. Bale do Ronaldo. Cristiano Ronaldo i poprzeczka.
Czy to piłka
Kurde, co jest? Nie chce nam nic wejść w tym meczu. A zobaczymy, jak będzie dalej.
Benzema. Czy wykorzystają szansę szybkim ataku?
Benzema. Bale. Gareth Bale.
Czy to wykorzysta?
Bale. Bale. I broni bramkarz.
Znakomicie broni.
Ajajajajaj.
No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Ale jeszcze rzut rożny. Bale. Bale, wrzutka. Benzema.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Zero skuteczności jak na razie.
Czołgał się rzeczywiście jak struna. Nie sięgnął tej piłki.
Ale jest plus jest tego, że w końcu internet się ogarnął i jest, myślę, że w porządku.
Ben Johnson. A teraz przy piłce Gerrard. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Ronaldo.
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo!
Cristiano Ronaldo.
Jeszcze jest Bale.
Jak on to obronił?
Bale. Bale. Dojdzie czy nie? Dobrze, zatrzymał piłkę. Susic. Susic, wrzutka.
Może być groźnie.
Wilshere i mamy 1-0 w końcu. 31 minuta. Jack Wilshere strzela na 1-0.
Bramka daje im prowadzenie i dużo pewności, ale spokojnie. Do końca meczu jeszcze dużo minut i nic nie jest jeszcze przesądzone.
Niestety po główce, ale no jak nie wchodzi górą, to w końcu musiał wejść i... Co ja powiedziałem? Jak nie wchodzi dołem, to musi w końcu wejść przynajmniej górą, tak?
To jest cały świetny gol strzelony głową. Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu.
I Jack Wilshere na 1-0.
Proszę zwrócić uwagę, jak on fantastycznie składa się do główek. Naprawdę wyjątkowy gracz. Mija obrońcę.
Benzema.
Czy to wykorzysta?
Benzema!
Piłka trafia w poprzeczkę.
Ja!
I koniec.
1-0, koniec pierwszej części.
Do przerwy mamy 1-0.
Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
To jakby nie patrząc.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
No, 5 strzałów niby, ale tamte dwie poprzeczki, co były, to powinno być więcej niż 1-0, ale okej, zobaczymy, co będzie w drugiej połowie.
Dlaczego? Druga połowa rozpoczęta.
Bale.
Gareth Bale.
Bale. Bale.
Czy to wykorzysta?
Lallana. Lallana, słupek! Nie, nie wierzę.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Ile tych słupków jeszcze i poprzeczek w tym meczu? Lallana, boż.
Interwencja bramkarza. Oto i statystyka meczu. Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Benzema. Do Ronaldo, biegnij Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Biegnij, w końcu strzelimy tą drugą bramkę. Ronaldo.
Czy to wykorzysta?
Ronaldo. Ronaldo.
Strzał.
No!
Świetna obrona.
Jest! Kurde, nie wierzę. Ile...
Trybuny kibice wiedzą, co to będzie mistrzowski tytuł, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec spotkania, żeby nie zapeszyć.
Co to jest w tym meczu w ogóle? Zero skuteczności, ale po prostu zero. Ja nie wiem w ogóle, jak to wpadło. Tyle sytuacji. 2-0 dopiero. To się naprawdę nie mieści w głowie.
No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol.
To w ogóle nie wiem, jak to nie wpadło, nie? A tu myślałem, że to przestrzeli.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem dopilnowanego.
O Boże, dobra. Gramy dalej.
No i Cristiano Ronaldo.
Gareth Bale.
Sytuacja.
Biegnij, Bale. Bale. Bale! Jest 3-0 w końcu, jest. Dobrze. Uff, Gareth Bale. Nareszcie coś padło ładnego. 85. minuta i mamy 3-0. Gareth Bale, druga bramka w tym meczu.
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Myślałem, że już z prawej będzie ładował, ale udało się z lewej.
W tym czasie sędzia gwizdał.
Dobrze.
Idealnie znów rzut rożny.
Kolejny rzut rożny. Bale. Bale. Znowu na Smitha, ale jest Ronaldo, nie.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Jeszcze jest Wilshere. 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 Aj. Ale jest Ronaldo jeszcze. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Karny! No, co tu tak długo było?
Czy to będzie? Tak jest!
Ja nie wiem.
Rzut karny!
Ale dobrze. Może w końcu teraz Cristiano strzeli. Próbujemy w lewo. Jest 4.
Porządnie zamienia ten karny na bramkę.
Cristiano Ronaldo.
Ależ opanowanie tego zawodnika!
Dokłada swoją cegiełkę do sukcesu w tym meczu.
Niesłychane! Mogę tylko krótko powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut.
4-0.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Koniec. Mecz kończy się wynikiem 4-0 i
To jest koniec meczu dosłownie, bo po tym meczu lidze nie pozostało nic do zdobycia.
odnosimy kolejną wygraną w sezonie.
Trofeum trafia w ich ręce, w pełni na nie zasłużyli. I na dziś to by było tyle.
Jedna bramka Ronaldo, dwie Bale, jeden Wilshere, asysty Benzema i Susić.
Za uwagę dziękuję Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No 13 strzałów, przeciwnik 3. O, mam mistrzostwo, super. Dobra, 2000 monet.
I co, może kupimy kogoś? Ale przed tym jeszcze coś sprawdzę. Czy mam przy tym poziomie jakieś na przykład bonusowe monety czy coś? O, okej. Ile? 200 monet może być, okej. Dobra, to ja idę szukać piłkarza, którego kupimy i zaraz wracam. Okej, już jestem i kolejnym naszym zawodnikiem będzie to Ramirez na SPD. Zobaczymy, czy nam się uda go kupić do 1700 monet. O. A coś więcej kontraktów, 13. Egzekutor, strzał i podania. Okej, kupujemy tego. Zostało nam jeszcze 800 monet. Damy go do składu jeszcze. Za Smitha. Okej, to jeszcze idę jednego jakiegoś zawodnika poszukać i zaraz będę. Okej, już jestem. I kolejnym nabytkiem będzie kolega, który się nazywa Chiriches, o ile się tak czyta. Zobaczymy, po ile jest. 700, 450. Okej, kupimy sobie go za 400 może będzie. 7 kontraktów, a coś więcej, żebym miał. 7, 7. No cóż, dobra. Kupimy tego, co ma 7 kontraktów. Okej. Dajemy go do składu. I co, ja idę szukać przeciwnika w 9. lidze, a i spotkamy się za chwilę. Okej, przeciwnik znaleziony. Zagram sobie z Imginger 10 bodajże. Zobaczymy jego skład. No gramy. Okej. Jego skład o 83 od... O, już trochę... O, może być ciężko, ale myślę, że dam radę. Lewandowski, Aubameyang, Götze, Cuadrado, Miller, De Rossi, Cini, Barzagli, Abate, Alaba i Buffon na bramce. Dobra, zapraszam was na skrót.
Pierdziela.
Ładna piłka do Benzemy. Karim Benzema, Benzema i mamy 1-0, 17 minuta, Karim Benzema. Po pięknym, no, można tak powiedzieć, podaniu przez Cristiano Ronaldo, jak się nie mylę. I wychodzimy na jednobramkowe prowadzenie. Tak, to Ronaldo podawał. Pokaż. I teraz Cristiano Ronaldo.
Wypiąstkował teraz piłkę.
Pokaż szybkość, Ronaldo. Ronaldo teraz do Bale'a, raczej do Benzemy, przepraszam. Benzema do Bale'a. Bale do Ramireza. Ramirez, Ramirez, ależ obrona teraz Buffona.
Świetna decyzja bramkarza. Tym wyjściem uratował drużynę od straty bramki.
Ale jeszcze jest... A i spalony niestety.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Strzela!
Niesamowite! Obronił! Dobre przejęcie, brawo! Czy to... No, będzie gol!
No i niestety mamy 1-1. Robert Lewandowski w 36 minucie pakuje piłkę do siatki. Benzema do Ronaldo.
Wysokie podanie w kierunku
Ronaldo i mamy 2-1. Szybka odpowiedź Cristiano Ronaldo.
Piękna bramka!
38 minuta, 2-1. Bale. Bale. Gareth Bale. A, mamy rzut rożny, rzut wolny.
Gwizdek sędziego. Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład kartka?
To może być sytuacja. Ramirez. Wrzutka w pole karne. Ronaldo! 3! I właśnie takie wrzutki z rzutów wolnych z daleka są najbardziej niebezpieczne w tej FIFA, jak według mnie tak jest. Bo 99% to jest właśnie albo bramka, albo bardzo groźna sytuacja, jeżeli dobrze oczywiście wrzucimy.
Cristiano Ronaldo pokazuje, że jest w świetnej formie.
I 3-1.
Prawdziwa gwiazda.
45 minuta.
Lubię go.
I koniec.
3-1 to rezultat po pierwszych 35 minutach.
Do przerwy mamy 3-1. Dobry mecz. Chyba wyrównany. No wyrównany. Ale chociaż mieliśmy lepszą sytuację, ale zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie. Zapraszam.
Ciekaw jestem, czy
Teraz do Ronaldo podanie. Cristiano Ronaldo co zrobi? Czy będzie bramka?
to wykorzysta.
Ronaldo!
Strzela!
Ronaldo jest 4-1 po rękach Buffona, ale jednak padło.
Do siatki.
56 minuta, 4-1. I druga bramka Portugalczyka, jak się nie mylę. Albo na trzecia?
Myślę, że ten fragment zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
Nie, chyba druga. Dobrze.
To prawda, co w światło.
Benzema do Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo.
Czy
Podanie i gol!
oglądaliśmy kolejną bramkę, wykonaniu wysoko prowadzą.
Wilshere. 6 czy 5? No nie wiem, ale w każdym razie wysokie, wysokie prowadzenie z naszej strony.
Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jedno z kina.
5-1, tak.
Faul nie ma dwóch zdań, no ale on już ma żółtą kartkę.
O, Mario Götze, czerwona kartka.
To jest jego druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona.
W minucie której?
Myślę, że niepotrzebny był ten faul i teraz rzeczywiście będą grali w osłabieniu.
W minucie 89 Mario Götze otrzymuje jeszcze czerwoną kartkę na koniec.
Kuba. Gareth Bale. Benzema.
Benzema do Bale'a.
Benzema.
Bale!
Będzie zdobywają bramkę.
Bale jest 6. Znowu Gareth Bale kończy. Albo nie, w tamtym meczu był Ronaldo. A w tym meczu w 90 minucie Gareth Bale strzela na 6-1.
Ta bramka strzelona przez kapitana.
Pewne zwycięstwo w tym meczu.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
No i koniec. Mecz kończy się 6-1 i kolejne 3 punkty lądują na naszym koncie.
O taki właśnie początek sezonu im chodziło. 3 punkty i duży optymizm przed nastąpieniem meczami.
Najlepszy Karim Benzema. 3 bramki Ronaldo, 1 Benzema, 1 Bale, 1 Wilshere, asysty, 2 Benzema, 2 Ronaldo, Lallana i Ramirez.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowski.
A jak tam statystyki? 11 strzałów, no to może aż nie powinniśmy tak wysoko wygrać, ale jednak Zwycięstwo jak najbardziej zasłużone. 1000 monet. Zobaczmy jeszcze na kondycję. O, dobra, dadzą radę. Dobra, to co, zapraszam was do kolejnego meczu. Okej, przeciwnik znaleziony. I zobaczymy, jaki ma skład tym razem. No i znowu 100% zgrania. Brand United, 76 ocena. Gomez, Grosskreutz, Leno. I tam jeszcze paru, <laughs> tylko akurat teraz mi z głowy wyleciało. Ale co, zapraszam was na ostatni mecz w tym odcinku.
Morale zespołu bardzo dobre po pierwszej kolejce. Zdobyli 3 punkty i jeżeli... Groźnie, ale zdążyli na czas. Blisko już do bramki.
O, Gomez, 1.
Dobra okazja.
Niestety przegrywamy.
Pięknie.
W 21 minucie Mario Gomez strzela na 1-0.
Popatrzmy, Worek, na tę bramkę strzeloną przez kapitana. Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom. Pięknie wycelował, nie dał żadnych... Celnie do partnera.
Ronaldo.
Ronaldo mija obrońcę.
Ronaldo i mamy 1-1. Cristiano Ronaldo w 26 minucie na 1-0. Pięknie. O, kalma, kalma. Myślałem, że nie odblokowana, ale okej. 26 minuta i Gareth...
To
Boże, Cristiano Ronaldo po pięknej akcji wyprowadza nas na...
strzelił. To jest akcja nieskończoność.
Nie wyprowadza, tylko daje nam remis.
Helmes. Czy to wykorzysta?
No niestety Gomez po raz drugi w 28 minucie strzela na 2-1. Niestety nasi obrońcy nie potrafią go zatrzymać w tym meczu i co? I jak na razie dwie bramki.
To jego specjalność. Łowcy bramek. Starcia wyszła jedynie piłka.
Bale, Bale, Bale'a i broni bramkarz! To była sytuacja, która powinna się zakończyć bramką, ale niestety Gareth Bale nie potrafił wykończyć i dalej mamy 1-1, ale jeszcze rzut rożny, oj.
Niebezpieczeństwo. I za chwilę wznowienie gry.
Albo?
Cristiano Ronaldo.
A, broni bramkarz, aj niestety.
Dobra interwencja obrony.
I koniec.
W połowie
Do przerwy mamy 2-1, niestety przegrywamy po dwóch bramkach Mario Gomeza.
minimalnie prowadzą jeszcze niczego nie oznacza.
Ale zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie. Mam nadzieję, że uda nam się wyrównać i wygrać.
Te drużyny się właściwie niczym nie różnią.
Wilshere. Wilshere do Benzemy. Benzema.
Łatwo, łatwo, daj tę piłkę.
Ach. Benzema! Benzema i mamy 2-2. Już myślałem, że nic z tej akcji nie będzie, ale jednak Karim Benzema w 57 minucie strzela na 2-2. Udało się tu ładnie, przejął piłkę, a tutaj już bezlitośnie wykończył tę akcję. Mamy 2-2.
No, bo To wysokie podanie jest Mario Gomez.
Nie, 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 no naprawdę, Boże, Czarczes, Circzes, czy... Znowu Gomez na 3.
Pięknie skończył głową tę akcję.
A pierdziele. I co, i 3-2.
Jest za mocny dla rywali.
Obrona w ogóle sobie nie radzi z nim.
Nie, z innego ujęcia kamery.
To myślałem, że nic to jak z nim będzie, ale 3-2, niestety.
Lepszych zawodników na świecie. Wilshere.
Teraz Bale. Bale. Bale! Bale! I mamy 3-3, tak, 65. minuta, Gareth Bale. Uff. Na szczęście.
I piłka
Dobrze panowie, jeszcze jedną bramkę, albo nawet dwie.
w jego wykonaniu.
Musimy to wygrać.
Niezastąpiony.
Pięknie, lewą nogą i 3-3.
Drużyny to właściwie jakby wyszło remisu.
O, ale kontra. Oj, to chyba będzie gol.
Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć.
Nie!
No, będzie gol.
Nie! Ja pierdzielę! Przecież on nie zasługuje nawet na remis, a wygrywa. Ja pierdzielę, 81 i przegrywamy 1. 4-3. Teraz Ronaldo, proszę cię.
Czy to wykorzysta?
Ronaldo gol! Tak, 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 tak. 90. Cristiano Ronaldo jest 4-4. Super. Panowie, może jeszcze jedną uda nam się strzelić. Zobaczymy. Pięknie, tak. 4-4, ale to jeszcze nie jest nasz wymarzony wynik. Zasługujemy na wygraną w tym meczu. Bale. Bale. Bale do Benzemy. Benzema! Nie! Jak to bronił? Na ostatnia akcja, jeszcze jest szansa. Bale. Ramirez. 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 Do Benzemy. Benzema. Benzema! Gol! Tak, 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 tak! Karim Benzema 90. Pięknie! Jest! Jest, jest. Opłacało się grać do końca. I wygrywamy 90. Mam nadzieję. Bałem się, że to nie wpadnie od tego słupka, ale jest. Jednak jest. 5-4. Pięknie, panowie. Super. Łap to, proszę cię. Dobrze, wybić teraz to. Kończ ten mecz. Kończ ten mecz. Tak, jest. Uff. Bo przeciwnik był na pewno najlepszy.
Tak, to świetne uczucie uciec ze strefy spadkowej.
Znaczy no, najlepszy.
I to już wszystko.
Boże, nie mogę.
Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Szpakowski. Nie mogę się skupić. Był to jeden z lepszych przeciwników, z którymi miałem do czynienia grać w tej serii, o to chciałem powiedzieć.
Dziękujemy bardzo.
Ale i tak przeważaliśmy. No właśnie. Dwa razy więcej strzałów, ale dobrze jest. Przynajmniej udało nam się wygrać. I 6 punktów na naszym koncie. Dobra. Ja myślę, że w tym odcinku to było na tyle i co? I dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Uff. I zapraszam was na kolejny. A więc co, na razie i trzymajcie się, cześć!